Trzask! Kieliszek szampana rozbił się o marmurową podłogę. Karolina Nowak stała jak sparaliżowana, wpatrując się w ekran swojego telefonu. Wiadomości, zdjęcia, dowody niewierności jej męża Adama, jednego z najbogatszych deweloperów w Warszawie, wypełniały jej skrzynkę. Ktoś anonimowy przesłał jej wszystko. Wszystkie kłamstwa, wszystkie zdrady i co najgorsze plan, by pozbawić ją udziałów w firmie, którą budowali razem przez 8 lat małżeństwa. To niemożliwe, wyszeptała, czując, jak nogi się pod nią uginają. Za ścianą słychać było gwar eleganckiego przyjęcia urodzinowego jej męża. 30 wpływowych gości, partnerów biznesowych, przyjaciół, wszyscy czekali, aż pojawi się z tortem. Zamiast tego Karolina podjęła decyzję, która zmieni wszystko. Bez bagażu, bez pożegnania, po prostu zniknęła. Zostawiła tylko jedną wiadomość. Wiem wszystko. Nie szukaj mnie. Przed kontynuowaniem, jeśli oglądasz mnie przez telewizję lub telefon, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz, skąd oglądasz moje filmy. Chcę wiedzieć, jak daleko docierają. Dziękuję. 6 lat później Adam Nowak siedział w swoim luksusowym biurze na 30. piętrze warszawskiego wieżowca. Jego imperium nieruchomości przetrwało skandal zniknięcia żony, choć on sam nigdy nie pozbył się pustki, którą zostawiła. Mimo nowych związków, mimo bogactwa, które się potroiło, nic nie wypełniło tej dziury. Panie prezesie, jest tu kobieta, która twierdzi, że ma umówione spotkanie. Głos sekretarki przerwał jego myśli przez interkom. Nie mam żadnych spotkań na dzisiaj, odparł zirytowany, przeglądając dokumenty wartej miliony złotych inwestycji. Nazywa się Julia Kowalska. Reprezentuje fundusz inwestycyjny z Singapuru. Mówi, że to pilne i dotyczy projektu Galaxy Towers. Galaxy Towers, jego flagowy projekt, wart ponad 1 miliard złotych. Adam westchnął ciężko. Niech wejdzie. Drzwi otworzyły się, a Adam zamarł. Przed nim stała kobieta w idealnie skrojonym granatowym garniturze, z włosami upiętymi w elegancki kok, w okularach z cienkimi oprawkami. Ale te oczy, te oczy rozpoznałby wszędzie. Karolina? Wyszeptał, czując, jak krew odpływa mu z twarzy. Uśmiechnęła się chłodno. Julia Kowalska, prezes Nexus Investments. Przejęliśmy właśnie 60% udziałów w gruntach pod Galaxy Towers. Przyszłam omówić warunki współpracy albo jej braku. Adam patrzył na nią w szoku, nie mogąc wydusić słowa. Jak to możliwe?
Jego żona, która zniknęła bez śladu, teraz wróciła jako prezes potężnego funduszu inwestycyjnego i co gorsza, miała kontrolę nad jego najważniejszym projektem? Nie wyglądasz najlepiej, Adamie, powiedziała, siadając naprzeciwko niego bez zaproszenia. Jakbyś zobaczył ducha. Gdzie byłaś przez te wszystkie lata? Wykrztusił w końcu. Szukałem cię wszędzie. Wynająłem najlepszych detektywów. Zgłosiłem zaginięcie. Naprawdę? Przerwała mu, a jej głos był ostry jak brzytwa. A może tylko udawałeś, że mnie szukasz, jednocześnie próbując jak najszybciej ogłosić mnie za zmarłą, by przejąć moje udziały? Myślisz, że nie widziałam dokumentów, które przygotowywałeś z prawnikami? Adam zbladł jeszcze bardziej. To była prawda. Po roku od jej zniknięcia rzeczywiście zaczął procedurę uznania jej za zmarłą. Ale skąd ona mogła o tym wiedzieć? Teraz to nie ma znaczenia, ciągnęła Karolina Julia, otwierając elegancką teczkę. Mam tu dokumenty, które musisz podpisać. Albo sprzedasz mi pozostałe udziały w Galaxy Towers za połowę rynkowej ceny, albo ujawnię wszystkie twoje nielegalne działania z ostatnich 8 lat. Łapówki, przekręty podatkowe, pranie pieniędzy. Mam wszystko, Adamie. Każdy brudny sekret. Adam poczuł, jak zimny pot spływa mu po plecach. To niemożliwe. Skąd możesz to wszystko wiedzieć? Karolina uśmiechnęła się tajemniczo. Myślisz, że przez te 6 lat tylko siedziałam i płakałam? Od dnia, w którym dowiedziałam się o twoich zdradach, każdego dnia pracowałam nad tym, by odebrać ci wszystko, co mi ukradłeś. Moją godność, moją firmę, moje życie. Nie możesz tego zrobić. Adam uderzył pięścią w stół. Zniszczysz wszystko, co budowaliśmy. Co ja budowałam, poprawiła go. Pamiętasz, kto zdobył pierwsze kontrakty? Kto wymyślił strategię ekspansji? Kto zaprojektował budynki, które przyniosły ci sławę? To wszystko byłam ja, Adamie. Ty byłeś tylko przystojną twarzą firmy. Adam wiedział, że ma rację. Karolina zawsze była mózgiem operacji, a on czarującym frontmanem. Bez niej firma nigdy nie osiągnęłaby takiego sukcesu. Daję ci 24 godziny na podjęcie decyzji, powiedziała wstając. Jutro o tej samej porze oczekuję podpisanych dokumentów. W przeciwnym razie nie musiała kończyć. Adam wiedział, co się stanie. Ruina, więzienie, koniec wszystkiego. Gdy Karolina wychodziła z biura, czuła, jak jej serce wali. 6 lat planowania, budowania nowej tożsamości, zdobywania kontaktów i pieniędzy. Wszystko prowadziło do tego momentu. Ale czy zemsta naprawdę przyniesie jej ukojenie? W luksusowym apartamencie Karolina zrzuciła garnitur i wyjęła soczewki kontaktowe.
Patrząc w lustro, zobaczyła swoją prawdziwą twarz. Twarz kobiety, która przeszła przez piekło i wróciła silniejsza. Ale również twarz kobiety, która nie zaznała spokoju od 6 lat. Zadzwonił telefon. To był Marcin, jej prawa ręka w Nexus Investments, a teraz również ktoś znacznie bliższy. I jak poszło? Zapytał z troską w głosie. Dokładnie tak, jak planowaliśmy, odpowiedziała. Jest przerażony, podpisze wszystko. Karolina, głos Marcina stał się poważny. Wiesz, że cię kocham i wspieram we wszystkim, ale czy to naprawdę przyniesie ci spokój? Zniszczyć go? Karolina westchnęła ciężko. To samo pytanie zadawała sobie codziennie. Nie wiem, przyznała szczerze, ale muszę dokończyć to, co zaczęłam. Następnego dnia Adam siedział w swoim biurze, wpatrując się w dokumenty przed sobą. Podpisanie ich oznaczało utratę wszystkiego, na co pracował. Ale czy miał wybór? Drzwi otworzyły się i Karolina weszła, wyglądając równie elegancko jak poprzedniego dnia. Podjąłeś decyzję? Zapytała chłodno. Adam wstał powoli. Zanim odpowiem, muszę ci coś pokazać. Sięgnął do szuflady biurka i wyjął stary, zniszczony notes. Karolina rozpoznała go natychmiast. To był jej dziennik, który prowadziła w pierwszych latach ich związku. Czytałem go każdego dnia od twojego zniknięcia, powiedział cicho Adam. Każde słowo, każde marzenie, każdą nadzieję, którą miałaś. I za każdym razem uświadamiałem sobie, jak bardzo cię zawiodłem. Karolina poczuła, jak jej maska obojętności zaczyna pękać. Próbujesz mnie zmanipulować sentymentami? To nie zadziała. Nie, pokręcił głową. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że zrozumiałem swój błąd. Nie próbuję uniknąć konsekwencji. Podpiszę te dokumenty, oddaję ci wszystko, ale proszę, wysłuchaj mnie przez 5 minut. Coś w jego głosie, jakaś autentyczna skrucha, sprawiło, że Karolina skinęła głową. Zmieniłem testament, kontynuował Adam. Jeszcze zanim się pojawiłaś. Wszystko, co posiadam, ma trafić do fundacji wspierającej kobiety, które padły ofiarą przemocy ekonomicznej ze strony partnerów. Dokładnie to, co ci zrobiłem. Karolina uniosła brwi z niedowierzaniem. Możesz to sprawdzić, dodał szybko. Dokumenty są u notariusza i jest coś jeszcze. Adam otworzył laptop i pokazał jej stronę internetową.
Fundacja Karoliny Nowak, organizacja pomagająca kobietom budować niezależność finansową po trudnych związkach. Założyłem ją 3 lata temu, w rocznicę twojego zniknięcia. Przekazałem już ponad 20 milionów złotych. Pomogliśmy setkom kobiet. Karolina poczuła, jak łzy napływają jej do oczu wbrew jej woli. Dlaczego miałabym w to uwierzyć? Nie musisz, odpowiedział spokojnie. Sprawdź sama. Ale wiedz, że każdego dnia żałowałem tego, co ci zrobiłem. Nie szukam przebaczenia. Na to nie zasługuję. Chcę tylko naprawić choć trochę zła, które wyrządziłem. Nie tobie, bo tego nie da się naprawić, ale innym kobietom, które mogłyby przejść przez to samo. Karolina stała nieruchomo, walcząc z emocjami. 6 lat planowania zemsty, a teraz... Co? Miała po prostu uwierzyć, że się zmienił. Podpiszę te dokumenty, powiedział Adam, sięgając po pióro. Galaxy Towers jest twoje, tak jak wszystko inne. Ale proszę, rozważ kontynuowanie pracy fundacji. Nie dla mnie, dla kobiet, którym pomaga. Gdy Adam zaczął podpisywać dokumenty, Karolina otrzymała wiadomość na telefon. To był Marcin, przesyłający jej potwierdzenie. Fundacja była prawdziwa, działała, pomagała. Nie była to fasada. Adam podał jej podpisane dokumenty. To wszystko. Masz swoją zemstę. Karolina wzięła papiery, ale nie czuła triumfu, którego oczekiwała. Zamiast tego poczuła pustkę. Co teraz zrobisz? Zapytała, zaskakując samą siebie tym pytaniem. Adam uśmiechnął się smutno. Prawdopodobnie pójdę do więzienia za niektóre z tych rzeczy, które zrobiłem. I wiesz co? To w porządku, zasługuję na to. Po raz pierwszy od 6 lat Karolina zobaczyła w nim człowieka, którego kiedyś kochała. Nieperfekcyjnego, ale szczerego. A co z tobą? Zapytał Adam. Znalazłaś szczęście w Singapurze? Karolina zawahała się. Znalazłam spokój i kogoś, kto mnie szanuje. Adam skinął głową. Cieszę się. Naprawdę. Gdy Karolina wychodziła z biura, czuła się inaczej niż się spodziewała. Zamiast triumfu ulga. Zamiast satysfakcji poczucie zamknięcia pewnego rozdziału. Marcin czekał na nią w samochodzie przed budynkiem. I jak? Zapytał, gdy wsiadła. Karolina spojrzała na dokumenty w swojej teczce, a potem na wieżowiec, który właśnie przejęła. Wygrałam, powiedziała cicho. Ale zwycięstwo smakuje inaczej niż myślałam. Marcin ścisnął jej dłoń. Co chcesz teraz zrobić? Karolina zamyśliła się.
Przez 6 lat żyła myślą o zemście. Teraz, gdy ją osiągnęła, musiała na nowo zdefiniować swoje życie. Chcę wykorzystać Galaxy Towers do czegoś dobrego, powiedziała w końcu. Może centrum dla kobiet budujących biznes od zera. I chcę kontynuować pracę Fundacji Adama, mojej fundacji teraz. Marcin uśmiechnął się. Brzmi jak dobry plan. A co z nami? Wracamy do Singapuru? Karolina spojrzała na Warszawę za oknem. Miasto, które kiedyś było jej domem, które później kojarzyło się tylko z bólem, a teraz? Teraz znów mogło stać się częścią jej życia. Może zostaniemy tu na jakiś czas, odpowiedziała. Mam tu niedokończone sprawy, niezwiązane z Adamem, ale ze mną. Z tym, kim byłam, zanim to wszystko się wydarzyło. 3 miesiące później Karolina stała na szczycie nowo nazwanego Phoenix Tower, dawniej Galaxy Towers. Na 30. piętrze, gdzie kiedyś było biuro Adama, teraz mieściło się Centrum Wspierania Kobiecych Startupów. Na parterze działała klinika prawna dla kobiet doświadczających przemocy ekonomicznej. Adam, zgodnie z przewidywaniami, przyznał się do zarzutów finansowych i oczekiwał na proces, ale ku zaskoczeniu Karoliny aktywnie współpracował z prokuraturą, ujawniając przestępstwa innych deweloperów zamieszanych w korupcję. Gdy Karolina patrzyła na panoramę Warszawy, po raz pierwszy od lat czuła, że jej życie nie jest definiowane przez zdradę, której doświadczyła. Zemsta nie przyniosła jej szczęścia, to poczucie sprawczości, odzyskania kontroli nad własnym życiem i pomaganie innym zrobiło to. Marcin dołączył do niej na tarasie widokowym. Wiesz, powiedział, obejmując ją ramieniem, kiedy cię poznałem w Singapurze, byłaś najbardziej zdeterminowaną osobą, jaką kiedykolwiek spotkałem. Ale teraz jesteś też najszczęśliwszą. Karolina uśmiechnęła się, wiedząc, że ma rację. Jej historia nie kończyła się na zemście. To był tylko rozdział w znacznie dłuższej opowieści o odnalezieniu siebie. Niektórzy mówią, że najlepszą zemstą jest sukces, powiedziała, ale myślę, że najlepszą zemstą jest szczęście i wolność od przeszłości. Gdy słońce zachodziło nad Warszawą, Karolina wiedziała, że prawdziwe zwycięstwo nie leżało w odebraniu czegoś Adamowi, ale w odzyskaniu siebie samej. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, nie odchodź bez subskrypcji i komentarza, skąd mnie oglądasz. Jeśli ta historia naprawdę cię poruszyła, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj, dołącz do tej rodziny i bądź ze mną do następnego filmu.